LS to moje marzenie. Elo.
Czekaj, przerywa cię. Przerywa cię. Czekaj, czyli ty tutaj wpadłeś, tak? Wpadłeś tu, czyli tu była dziura zrobiona. Brianos, dziękuję jeszcze za dyszkę. Dziękuję ślicznie. Dobra, weź ogarnij mikro i mi powiedz, bo nie dogadamy się. Nie wiem, SitroX, jesteś dzbanem.
Czekaj.
Powiedz mi jedną rzecz. Nie, dalej jesteś Laktroxem. Ta, jestem kanibalem w Minecrafcie, czat, jem pieczone kurczaki. Dziękuję, Brianos, naprawdę.
Okej, jestem, Jawor.
Dziękuję każdemu, naprawdę, wow.
Jechałem tutaj wagonikiem.
Tak.
I w tym momencie stwierdziłem, dobra, wysiadam.
Mhm.
Wysiadłem i pojawiłem się pod obsydianem i tam była lawa. I nie
Dobra, jedno pytanie. To dopiero przed chwilą ty wykopałeś.
to rozwaliłem. Nie, nie przed chwilą, tylko musiałem to rozwalić już wychodząc jakoś, ale nie zdążyłem.
Okej, bo pomyślałem, że może teraz jakiś prankster, w sensie, że prędzej jakiś prankster wbił i ty tam wpadłeś. Wiesz, o co chodzi?
Nie, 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 nie. Znaczy, chyba, że to ty byłeś, ale takie sprytne.
Okej, dobra.
Nie, ale nacisnąłem shift.
Nie, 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 bez przesady. Nie, nie, nie.
Myślisz, że mi to uznają, stare reklamacje?
No trochę, no błąd gry, no bo stary, wysiadając z tego wagonika, mimo że są dwa...
No.
Stary, też padłem!
Jawor!
Też padłem!
Nie! Płyń w lewo, w lewo! W lewo, płyń, płyń w dół, w lewo płyń.
Kopię, kopię nad sobą!
Kop. Nie! A, dobra, dobra, dobra.
Jestem!
Jesteś. Nie ma cię, nie ma.
Stary! Nie ma mnie!
<laughs> Jawor, Jawor, dawaj, Jawor.
Nie ma mnie! Nie ma mnie! Nie ma mnie! Nie dam rady.
No dawaj! Ja mam obsydian, no
Nie mam rady, nie dam rady! Nie dam rady! Nie dam rady! Elo!
Buduj się!
Nie dam rady!
Nie! Popłakałem się. Popłakałem się, stary. Nie!
Ja pierdzielę jeszcze Co jest?